Hejka wszystkim, dzień dobry. Wielu z Was pewnie zastanawia się, jak wygląda życie na emigracji, jakie są plusy i minusy wyjazdu z kraju. I właśnie te dwie kwestie chciałabym poruszyć w kolejnych dwóch odcinkach. Zacznę może od takiego bardziej pozytywnego wydźwięku, czyli od plusów życia w Niemczech, a konkretnie w moim przypadku na Bawarii, ale to możecie odnieść ogólnie w większości do całych Niemiec. Lecimy. Pierwszy pozytyw to lepsza opieka lekarska niż w Polsce. Przede wszystkim krócej czekamy, aby dostać się do specjalisty. W Polsce jest to bardzo często kilka miesięcy, nawet do kilku lat, jeżeli to są specjaliści typu jakiś kardiolog czy jakiś inny od innych chorób. W Niemczech natomiast sprawa jest troszeczkę prostsza. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda na przykład w kwestii ortopedy, ale teraz miałam w Niemczech wizytę, na którą od zarejestrowania się czekałam ledwie 6 dni. W Polsce u ortopedy byłam przynajmniej, myślę, 10 lat temu i z tego, co pamiętam, to mama, kiedy robiła mi termin, musiałam czekać na wizytę przynajmniej 2-3 miesiące. Tutaj to jest kilka dni, więc myślę, że widać ogromną różnicę w tym. W Niemczech tańsze są też leki. W Polsce na przykład za odczulanie na alergię musiałabym zapłacić kilkaset złotych, natomiast tutaj jednorazowo zapłaciłam 10 euro, czyli w przeliczeniu około 40 złotych. I teraz mam takie odczulanie robione u alergologa co miesiąc. No jak do tej pory nie dopłaciłam ani centa. Dodatkowo, jeżeli ktoś ma jakąś poważną chorobę typu rak albo problemy z sercem, to leki dostaje dosłownie za grosze, bo kasy chorych finansują takie leki w znacznej mierze. I na przykład osoba, która normalnie musiałaby kupować leki za 70-80 euro, płaci za nie nawet tylko 1 euro. No czasem tam się zdarza, że musi zapłacić 7-8, ale to w porównaniu z tą ceną początkową tego leku to jest tyle co nic, więc tutaj naprawdę system ten działa bardzo dobrze. Natomiast w Polsce niestety leki są coraz droższe, w szczególności leki dla chorych na raka. Przy czym one tak naprawdę powinny kosztować jak najmniej, tak żeby jak najwięcej ludzi mogło się wyleczyć. Tutaj w przychodniach też jest tak, że panie, które siedzą w rejestracji, są bardzo miłe, nie robią ci byle problemów, tak jakby były obrażone, że chcesz się umówić na wizytę, Wręcz przeciwnie, u mnie parę razy doszło do takich sytuacji, że musiałam nagle zmienić termin, ponieważ okazywało się, że danego dnia jednak coś mi wyskoczyło pilniejszego i nie mogłam przyjść. Wtedy zadzwoniłam, a pani z rejestracji bez problemu przeniosła mi wizytę na następny dzień lub po prostu na inną godzinę. Tutaj te panie w okienku są, że tak powiem, bardzo miłe, zawsze uśmiechnięte, zawsze ci pomogą, nie robią ci problemów, kiedy chcesz o coś zapytać, bo czegoś na przykład nie zrozumiałeś. No i to uważam za naprawdę ogromny plus, ponieważ niestety w Polsce miałam raczej dość negatywne doświadczenia właśnie z takimi paniami, które siedzą w rejestracji. Nie mówię, że wszystkie są, że tak powiem, wredne i złe, ale niestety większość z nich mam wrażenie, że siedzi tam od niechcenia i z przymusu. Kolejna sprawa, którą chcę tutaj poruszyć, jest dość taka, może nie tyle kontrowersyjna, ale tyle co wiem, że nie wszyscy się z tym zgadzają, a chodzi o jakość produktów, które są tutaj w Niemczech dostępne, przede wszystkim chemia lub kosmetyki. Według mnie jakość tych produktów jest tutaj lepsza i nawet nie chodzi o to, że nie wiem, bardziej mnie stać, żeby częściej kupić jakiś dobry proszek, więc mogę go sypać 2 razy więcej niż w Polsce. Nie, absolutnie tak nie robię. Sypię taką samą ilość, jaką sypałam mieszkając jeszcze w Polsce, a jednak mimo wszystko mam wrażenie, że pranie jest doprane lepiej, no i przede wszystkim pachnie o wiele intensywniej, zapach utrzymuje się dłużej niż na ubraniach wypranych w polskim proszku. W związku z tym też od jakiegoś czasu wożę niemiecką chemię moim rodzicom i moja mama tak samo jak ja widzi różnicę i zawsze teraz prosi mnie, abym przywiozła, kiedy kończy jej się proszek albo płyn do płukania. To samo tyczy się kosmetyków do makijażu, na przykład cienie do powiek. Kolory są bardziej intensywne, utrzymują się dłużej na powiece. Ze szminkami jest tak samo, czyli po prostu używasz tego produktu mniej, a masz intensywniejszy makijaż niż przy użyciu kosmetyków kupionych w Polsce. A to właśnie się obraca również na oszczędzanie, ponieważ starczy Ci ten produkt na dłużej. Również jakość produktów spożywczych, takich jak na przykład chipsy lub inne przekąski. No, w Niemczech powiem Wam, owszem, zdarza się, ale o wiele rzadziej niż w Polsce, że produkty te smażone są na bardzo szkodliwym oleju palmowym. W Polsce niestety jest to taktyka stosowana nagminnie przez producentów. Większość chipsów jest niestety smażona na tym bardzo szkodliwym oleju, który powoduje raka. W Niemczech natomiast chipsy tej samej firmy smażone są już na oleju rzepakowym bądź słonecznikowym, czyli na tym zdrowszym wariancie. Cenowo wychodzi tak samo jak w Polsce, A do tego często się zdarza, że w danej cenie, czyli w takiej samej cenie jak w Polsce, paczka ma na przykład 5 lub 10 gram więcej tych chipsów, co jest bardzo niesprawiedliwe. Kolejny punkt dotyczy poczucia bezpieczeństwa i stabilizacji, przede wszystkim w kwestii finansowej. Tu, jak wiadomo, zarabia się więcej niż w Polsce, co automatycznie pozwala nam czuć się bezpieczniej, ale w tym wątku przede wszystkim chciałabym poruszyć kwestię tego, że nie zostaje się na lodzie, kiedy coś nam nie wyjdzie. Mam na myśli, kiedy nie wyjdzie nam z pracą lub ze swoją firmą, którą chcemy otworzyć. Urząd Pracy nie zostawi nas samych w takiej sytuacji. Jedyne, co musisz zrobić, to pokazać, że ci zależy. Musisz pokazać, że na przykład chcesz pójść na jakiś kurs dokształcający, musisz pokazać, że aktywnie szukasz pracy, że interesujesz się, no a wtedy urząd bez problemu pokrywa koszty na przykład wynajmu mieszkania i jednocześnie daje ci do ręki jakąś tam określoną kwotę na jedzenie i ogólnie na przeżycie. Tu po prostu nie ma takiego strachu, że ojejku, co ja zrobię, jeżeli na następny dzień stracę pracę. Owszem, są, jak wiadomo, ograniczenia. Pierwszym ograniczeniem jest to, że aby taki zasiłek tutaj rzeczywiście dostać, musisz mieć przepracowany ciągiem minimum 12 miesięcy. I idąc do takiego urzędu, ty dostajesz swojego takiego jakby doradcę, który tobą kieruje. Pokazuje ci, jak wypełniać różne papiery, proponuje ci różne oferty stanowiska pracy, a nawet sami proponują ci różne kursy. Jeżeli na przykład widzą, że twój poziom języka jeszcze nie jest aż tak wysoki, to mogą cię wysłać na kurs, który za ciebie opłacą. A jeżeli na przykład sam wykażesz chęć pójścia na jakiś kurs lub na jakieś nawet 2-3-letnie studium, to oni bardzo chętnie ci to sfinansują, jeżeli widzą, że jakby nie migasz się od pracy i że robisz to po to, żeby móc w przyszłości pracować w jakimś fajnym zawodzie. I to jest naprawdę dobry system według mnie. W tej chwili będzie nieco bardziej subiektywnie, bym tak powiedziała, ale na przykład w miejscu, w którym ja teraz mieszkam, więcej się dzieje. To jest przede wszystkim bliskość Monachium. A jak wiadomo, Monachium jest ogromnym miastem, w którym bardzo często dochodzi do różnorakich wydarzeń. Oczywiście, jak wiadomo, jest to na pewno słynny Oktoberfest, ale też bardzo często miasto organizuje różne imprezy, inicjatywy, koncerty. Bardzo często przyjeżdżają zagraniczne gwiazdy, a zdarzy się niekiedy, że nawet przyjeżdżają gwiazdy z Polski. No, ja w Polsce nie miałam może też tak możliwości uczestnictwa w jakichś nie wiadomo jakich ogromnych koncertach ogromnych gwiazd, dlatego że mieszkałam w małej miejscowości z dala od wszystkiego, że tak to ujmę. No i na pewno miałam daleko do Warszawy, na pewno miałam daleko do Krakowa, czyli do tych miast, gdzie się, no jak wiadomo, najwięcej dzieje. Mam też tutaj taką małą ciekawostkę, bo żyję również tutaj w w pobliżu miasta Landshut. I myślę, że zauważyliście już, że Landshut jest w swojej nazwie podobny do Łańcuta. Tak, rzeczywiście nasz polski Łańcut wziął się od niemieckiego Landshutu. Dodatkowo tutaj w Landshucie co 4 lata organizowany jest festyn, na którym odbywa się inscenizacja średniowiecznego wesela niemieckiego księcia z księżniczką Jadwigą z, uwaga, z Polski. Jest to ogromna impreza, idzie parada przez całe miasto, jest organizowana msza święta, są jarmarki, przychodzi mnóstwo osób, które chcą to zobaczyć. I impreza ta nazywa się Wesele w Landshucie, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do wygooglowania tego. Kolejnym pozytywem jest na pewno to, że tutaj idzie kupić taniej elektronikę. Na przykład telewizory, laptopy, telefony komórkowe są tutaj bardzo często tańsze, nawet o kilkaset złotych, niż te, które dostałabym w Polsce. Dodatkowo tutaj serwisy gwarancyjne rzadko kiedy robią Ci problem. Jeżeli coś Ci się zepsuje, a Ty chcesz to naprawić, nie szukają byle powodu, aby tylko Ci tego nie zrobić. No a teraz nawiążę do mojego poprzedniego odcinka, który jest na kanale, czyli Black Friday. Tutaj rzeczywiście organizowane są naprawdę duże promocje i nie oszukuje się tak bardzo konsumentów jak właśnie w Polsce. Tutaj, podobnie właśnie tak jak panie w rejestracji, w przychodni, panie w urzędach są również bardzo miłe. Możesz bez problemu uzyskać od nich pomoc w wypełnieniu na przykład jakiegoś kwestionariusza czy dokumentu. Bardzo często jest tak, wiadomo, no na przykład moim językiem ojczystym jest polski, z niemieckim mam nadal problemy i zdarzy się, że czegoś w takim kwestionariuszu nie zrozumiem, to po prostu biorę papierek, idę do pani w okienku i dopytuję, co tu ma wpisać. I ona mi wtedy albo prostym językiem tłumaczy, co tam ma być, albo wpisuje sama, jeżeli wie, co ma wpisać. Nikt nie robi ci problemu. To nie jest tak jak w Polsce, że pani jest obrażona, że przyszedłeś i przerwałeś jej na przykład w ploteczkach z koleżanką obok albo w piciu kawy. Nie, tutaj nikt ci nie robi takiego problemu. Wszyscy są bardzo uśmiechnięci, bardzo mili. Przy wyjściu zawsze życzą ci miłego dnia. Teraz powiem o czymś, co odnosi się w szczególności do Bawarii. Tutaj ci rodowici, przede wszystkim Bawarczycy, mają w sobie taką kulturę, że kiedy mijają kogokolwiek na ulicy, nieważne czy jest to osoba dla nich obca, czy nie, zawsze się skłonią, powiedzą dzień dobry lub życzą miłego dnia. Dla mnie to w pierwszym momencie był na pewno jakiś szok kulturowy, jak się z tym spotkałam, bo w Polsce każdy się mija i ci nie powie nic, ma najczęściej ponurą minę, a tu idziesz i po kolei słyszysz halo, serwus, grüß Gott, guten Morgen i to naprawdę zszokowało mnie bardzo w pierwszym momencie, Teraz już do tego przywykłam i muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie, tak wyjść na ulicę i zostać pozdrowionym przez obcego pana lub panią. Ale to jest na pewno miłe, zawsze mi to gdzieś tam poprawia humor i myślę, że tak powinno być wszędzie. Okej, miśki, to wszystko na dzisiaj. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to myślę, że nakręcę kolejny odcinek na ten temat. Na pewno na kanale pojawi się więcej odcinków dotyczących ogólnie życia w Niemczech, na Bawarii, tego jak tutaj to wszystko wygląda. Może zamieszczę jakieś rady, co i jak załatwić. Zostawcie komentarz, łapki w górę, jeśli Wam się podobało, subskrypcję. A ja tylko przypomnę, że w następnym odcinku będę omawiać minusy życia tutaj, bo takie niestety też są. Do zobaczenia, albo raczej do usłyszenia. Pa!